Szanowni Państwo, dzisiaj tłusty czwartek, więc zajadamy się od rana pączkami, różnymi innymi słodkościami. Proszę o komentarze na Facebooku tak przy okazji. Proszę się przyznać dokładnie, co Państwo już dzisiaj zjedli, w jakich ilościach. Zdjęcia też można wrzucać. No a skoro słodkości, to kawa albo herbata, albo inny napój. A jeśli tak, to może w jakimś ulubionym, fajnym kubku. Co Państwo na to? Ja tutaj mam dziś dwóch panów, którzy o kubkach wiedzą absolutnie wszystko. Z nami dziś twórcy marki duże kubki kropka p l. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jeden pan i drugi pan, pozwolę sobie przedstawić, pan Tomasz Kacała, dzień dobry, i pan Habib Moskin.
Dzień dobry.
Obaj panowie wpadli kiedyś na pomysł, żeby zająć się kubkami. Dlaczego kubki? Jak to było? Rozpocznijmy tę historię. <laughs>
Historia jest dosyć prosta. Jako pracownik I T, kiedyś z kolegą Mateuszem, pracując przy projekcie, stwierdziliśmy, że fajnie byłoby stworzyć taką markę dedykowaną właśnie dla ludzi pracujących w I T. Natomiast z dobrymi pomysłami jest tak, że często umierają. No i ten też umarł. Ale po jakimś roku miałem okazję pracować przy projekcie z panem Tomaszem i problemem było to, że często wstawaliśmy po kawę. To dezorganizowało kompletnie pracę w biurze i pomysł dużych kubków wrócił, no bo jak ograniczyć ilość wyjść, no wiadomo, zrobić większy kubek. I pomyśleliśmy, że to jest właśnie ten moment, żeby zacząć robić duże kubki z jakimiś fajnymi wzorami.
Jak duże mogą być duże kubki?
Aktualnie czterysta czterdzieści mililitrów. Być może kiedyś postaramy się zrobić coś większego, ale pół litra kawy to jest naprawdę dużo i głupie pomysły wpadają programistom potem do głowy, jak wypiją tyle.
<laughs> Tym bardziej, że ta kawa jednak powinna być ciepła, prawda? A w momencie, kiedy, załóżmy, mielibyśmy przed sobą litrowy kubek, no to to chyba nie miałoby już sensu.
Zależy od prędkości picia.
Mhm. No, no tak, to faktycznie jest <laughs> ważna kwestia. No dobrze, pan, panowie, pomysły na wzory. Tutaj mamy kilka takich kubków na stole, państwo chyba już widzieli, ale pewnie podejrzą jeszcze nie raz. Skąd się biorą te pomysły? Czym się inspirujecie?
To jest tak, tak jak wspomniał Habib, cała idea zaczęła się jakby w I T, tak? Więc my zaczęliśmy robić kubki tak zwane, kubki tak zwane geekowskie, czyli nawiązujące do kultury komputerowców, programistów, ludzi związanych z I T. Jednak szybko zauważyliśmy, że to nie wystarcza, że zapotrzebowanie jest dużo większe, także stworzyliśmy kolejne i tworzymy cały czas kol-, kolejne kolekcje robione przez grafików z Polski.
Mhm.
Wszystkie wzory są robione specjalnie na zamówienie jakby do, dla naszej marki. Tutaj akurat mogą Państwo zobaczyć kubki z bardzo popularnej, popularnej kolekcji retro. To wśród kobiet na prezenty, nie, nie tylko na prezenty, jest najpopularniejsza w tej chwili kolekcja.
Prezenty, no dobrze, retro, to rozumiem też na konkretne zapotrzebowanie, tak? Proszę bardzo, zaraz, gdzie to? Tutaj. Widzicie Państwo, jakie proszę zgrabne nogi? No, retro, żeby nie było. <laughs> No dobrze, a czy zdarza się, że pojawiają się pomysły podsunięte wam przez znajomych, gdzieś spontanicznie, w trakcie jakiegoś spotkania, imprezy, coś gdzieś się rodzi, jakiś taki szalony pomysł, który później znajduje swoje odzwierciedlenie na, na kubku?
Oczywiście takich pomysłów w każdej chwili rodzi się mnóstwo, przy każdym praktycznie wyjściu, spotkaniu na piwo, nie na piwo, przy kolejnej kawie powstają nowe pomysły i jeżeli tylko zapamiętamy je zapisać, to przesyłamy do grafików, żeby mieć po prostu kolejny kubek w ofercie.
Korzystamy też czasem z opinii ludzi, którzy, którym spodobał się produkt. Też często realizujemy jakieś tam indywidualne zamówienia, które potem przeistaczają się w jakieś fajne kolekcje.
Aha, czyli jeśli ktoś się zainteresuje dużymi kubkami, będzie chciał sobie taki zamówić, to oczywiście bez problemu odnajdzie panów w internecie i może też coś zasugerować swojego własnego, tak?
Jak najbardziej. Jesteśmy bardzo życzliwi w stosunku do takich propozycji, bo to nam pomaga zrozumieć, czego ludzie chcą, a my lubimy sprzedawać szczęście. To jest taka nasze, nasze hasło przewodnie w firmie.
O, ładnie zabrzmiało.
I też jeżeli jacyś graficy są chętni na współpracę, chcieliby robić wzory na specjalnie nasze kubki, to też jesteśmy na to otwarci i zapraszamy do współpracy wszystkich zainteresowanych.
Ja już żałuję, że nie jestem grafikiem, bo też bym chętnie sprzedawała szczęście, drodzy Państwo. No ale cóż, no nie jestem, no cholera, no może kiedyś coś się wydarzy w tym temacie. Dobrze, to teraz taka miła niespodzianka dla naszych widzów, którym będziemy proponowali w prezencie kubki, które będziemy rozdawali w trakcie naszego programu. Dziś jeden taki kubek trafi do kogoś, kto był bardzo uważny i słuchał naszej rozmowy i odpowie na proste pytanie drogą mailową. Jaki jest największy kubek proponowany przez markę duże kubki kropka p l? Pytam o pojemność tego kubka. Panowie o tym mówili, jeśli Państwo byli czujni, uważni i słuchali, to wiecie. No i duży kubek trafi w ręce osoby, która jako pierwsza poprawnie odpowie i zgłosi się pod adres ekspres małpa t v s kropka p l. Wszystko chyba powiedziałam. Panowie, sprzedawcy szczęścia, marka duże kubki kropka p l, pan Tomasz Kacała i pan Habib Moskin. Bardzo pięknie dziękuję za wizytę w studio.
Dziękujemy.
Dziękuję serdecznie.
No i trzymamy kciuki za rozwój marki.
Oby.
Zapraszamy.
<laughs>
Aha, drodzy Państwo, tak się nam tu sympatycznie zrobiło, że jeszcze zapomniałabym o tym, że będziemy mieli teraz kolejnego gościa. Tym razem będzie to Marek Szołtysek, dobrze mówię, tak? Z Markiem Szołtyskiem się teraz spotkamy? Nie, to za chwilę. Pokręciłam wszystko w związku z tłustym czwartkiem, drodzy Państwo. Oczywiście do cukierni się wybierzemy. Tak mi zakręcili w głowie sprzedawcy szczęścia, że się pogubiłam zupełnie w naszym scenariuszu. Porywamy Państwa do cukierni po to, żeby przyjrzeć się temu, jak ciężko pracowali wczoraj, dziś nad ranem cukiernicy, po to, żebyście Państwo skoro świt mogli zaopatrzyć się w pączki, faworki i inne słodkości. Zapraszam gorąco.